Grała Marynę w Janosiku. Mąż zostawił ją dla mężczyzny, a teraz walczy z nowotworem. Po roli w Janosiku wydawało się, że świat stoi przed nią otworem. Ewa Lemańska nie zrobiła jednak zawrotnej kariery filmowej. Życie nie dało się jej jednak nudzić, choć nie zawsze w pozytywny sposób. Ewa Lemańska opuściła Polskę. W Marynie granej przez Ewę Lemańską kochał się niegdyś niemal każdy polski wielbiciel serialu Janosik. Piękna aktorka krótko zachwycała nas jednak na ekranie. Już na początku lat 80. zdecydowała się na wyjazd do Stanów Zjednoczonych. Gwiazda próbowała swoich sił w modelingu, ale w świecie filmowym nie odnalazła się już nigdy więcej. Aktorka trzykrotnie wchodziła w związek małżeński z drugim mężem Olgierdem Roycewiczem, potomkiem powstańca warszawskiego rotmistrza Henryka Leliwy Roycewicza, doczekała się dwóch synów. Zawód małżeński Ewy Lemańskiej. Każde z małżeństw Ewy Lemańskiej okazało się fiaskiem, jednak prawdopodobnie najbardziej bolesne okazało się ostatnie, z pochodzącym z Anglii Jamesem Rooneyem. W czasie wspólnego pożycia mężczyzna zdradzał swoją żonę, a pewnego dnia postanowił nawet przedstawić jej swojego partnera. Byliśmy bardzo szczęśliwym małżeństwem przez jakieś 2 lata. Ale na koniec okazało się, że był gejem. Pewnego dnia przyszedł do mnie ze swoim chłopakiem, z którym mnie zdradzał, i powiedział, że nie chce już być ze mną. Byłam w prawdziwym szoku, zwłaszcza że ten chłopak był strasznie brzydki, opowiadała aktorka w rozmowie z Super Expressem. Ewa Lemańska ciężko chora. Ewa Lemańska zmagała się z nowotworem piersi oraz guzem mózgu. Choć udało jej się wygrać z chorobą, wkrótce na jej lewej nodze zdiagnozowano czerniaka. Konieczna okazała się amputacja jednego z palców. W ostatnim czasie aktorka przeszła zabieg usunięcia jednej z nerek, a co więcej, doszło do nawrotu choroby nowotworowej. 73-letnia artystka nie zamierza się jednak poddawać i pełna determinacji staje do boju z przeciwnościami losu. Wierzę, że znów wygram tę walkę, bo mam bardzo silny organizm, przekonuje pewna siebie gwiazda w rozmowie.